Siemanko, witamy Was na naszym kanale Nowakowscy na luzie. Dzisiaj filmik o samochodach.
Troszeczkę inny. Dzisiaj pokażemy Wam taką naszą subiektywną opinię a propos użytkowania naszych Lexusów.
Opinię.
Chodźcie ze mną do środka, zobaczycie, jak wygląda NX. W ogóle dużą różnicą na pewno między jednym a drugim autem jest system otwierania i zamykania auta. Tutaj mamy automatyczne. Ja już się przyzwyczaiłam, powiem Wam szczerze, bardzo całkiem wygodne. Natomiast zobaczcie tutaj od środeczka. Ktoś to wchodzi po raz pierwszy. Niestety każdy szarpie mi w ten sposób, nie? Natomiast tutaj to wystarczy kliknąć i on się otwiera. Dobra, zobaczcie w środku. Sorry od razu za bałagan. Znaczy no taki duży nie jest, no ale nie był przygotowany na nagranie. Staram się go sprzątać na bieżąco. Ja Wam wejdę z tyłu. Jeśli chodzi o tył, to zobaczcie, ja mam 1,65 m i w ogóle nawet kolanami nie dotykam. Ja mam tutaj mega dużo przestrzeni, naprawdę mega dużo przestrzeni. Jest, jeśli chodzi o dzieciaki, jak my jedziemy w dalekie podróże, to oni nie narzekają. Mają to naprawdę dość dużo miejsca, nie? Cup holdery standardowo. Ciaps. Ładowareczki. Też must. Tak wygląda deska rozdzielcza. Tak, to jest hybrydka. Też zaraz powiem coś na ten temat. Jakaś tam ładowarka indukcyjna. Słabo ładuje, to Wam powiem szczerze. Ja raczej staram się jak wozić ze sobą kabel i podłączać normalnie tutaj pod gniazdko, wtedy szybciej się naładuje. Tą tu lustereczkę, deczki. Dźwignia do zmiany biegu, inna, tak jak widzieliście, inna jest w UX-ie, inna jest w NX-ie. To takie pierwsze, co widać, różnice. No widać też różnicę, jeśli chodzi o ekran.
Jest zupełnie inny. A tak poza tym generalnie to jest wszystko to samo. Ja mam tutaj jasną podsufitkę. Nie miałam opcji chyba wtedy czarnej, bo nam spieszyło się na tym, żeby jak najszybciej dostać auto, bo wtedy byliśmy po wypadku ES-a, więc czekaliśmy na auto. Więc tak naprawdę to, co było na stoku, to wzięliśmy. Jedyne co chyba to trafiło mi się ten kolor, bo mi mega zależało na tym kolorze. Jest bardzo mało tych aut, więc naprawdę w tym kolorze, więc myślę, że jest fajnie, rzuca się w oczy. Tak jak wspominałam wcześniej, NX-a otwiera się automatycznie, to UX-a standardowo, tradycyjnie, tak? Więc mamy klasyczne klameczki. I tu mamy klasa. Tu jest klasa. Generalnie w ogóle Lexus to jest klasa. To jest klasa tak jak mała czarna. <laughs> Tutaj dźwignia do zmiany biegów jest zdecydowanie większa, czyli takie jak ja wolę, bo są wygodniejsze. Mniejszy wyświetlacz, ale wiecie, jest wszystko, tak? Więc wszystko to, co potrzeba. Czarna podsufitka sprawdza się. To jest duży plus, bo nie widać zabrudzeń. Obydwa autka, bagażniki automatycznie otwieranie. W rudym jeszcze jest zamykanie, otwieranie nożne. Bagażnik tak jak na miasto. Byliśmy nim gdzieś tam na wyjeździe, to dwie walizeczki małe się jak najbardziej zmieszczą. Natomiast już rodzinne auto na wyjazd to już niestety nie. Pokażemy Wam bagażnik NX-a, o NX 350h. NX 350h. H jak hybrydka. Tu już mamy większy bagażnik. Widać mi cały bałagan. O, widzicie? On jest prawie dwa razy taki jak w UX-ie. Tu jeszcze można zwiększyć podłogę nawet. O, zobaczcie. Więc generalnie można sobie wyciągnąć i już coś tam powsadzać. Więc zdecydowanie jeśli wyjeżdżamy na Hel, to bierzemy rudego. Tutaj też z tyłu system otwierania klamek taki jak z przodu, czyli klikamy, klikamy, popychamy i on się otwiera. Magia! Mniejsze spalanie, bo ten ma 6,5, ten ma minimum 7,5, ale ten w związku z tym, że ma jeden
Elektryczny.
silniczek elektryczny, więcej potrzebuje paliwa. Co za tym idzie, bardziej ekonomiczny, mimo tego, że jest bardziej, ma większe spalanie, jest ekonomiczny ten większe autko, więc to magia, słuchajcie, magia. Dlatego jeździmy tym na Hel.
Silniki, nic Wam na ten temat więcej nie powiem, ponieważ nie umiem. Ja tylko tam czasem sprawdzam, otwierając sobie maskę, to też raz na jakiś czas, czy nie mam żadnego zwierzątka, czy znaków, że było jakiekolwiek zwierzątko. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy macie jakieś fajne środki, które odstraszają te wszystkie koty i kuny, bo ja już w poprzednim aucie miałam tak, że miałam wyżertą całą, wyżarte to miałam całe. Nie wiem, to wyduszenie to się nazywa, nie? Więc to mi żarło, dzięki Bogu, żadnych kabli mi nie zjadły zwierzątka, ale już była próba włamu. Dlaczego tak uparliśmy się na Lexusy? Ponieważ tak jak mała czarna, nigdy nie wyjdzie z mody, a przede wszystkim jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Auto zostało przez nas przetestowane, jeśli chodzi o bardzo mocny dzwon, jakim mieliśmy ESM. Dostaliśmy w bok auta, w ogóle bez opcji hamowania. Auto wjechało w naszego syna i trochę we mnie. U nas nic się nie stało, z nami osobiście. Auto oczywiście poszło do kasacji, natomiast auto nasze, Lexus, sprawdził się w 100%. Wyszliśmy wszyscy bez żadnego zadrapania, bez niczego, gdzie mega groźnie to wyglądało. Niestety, ale ludzie z drugiego auta zostali przewiezieni no, do szpitala, no bo to był bardzo mocny, mocny dzwon. U nas nic, system SOS zadziałał bezbłędnie. Ja byłam w szoku, więc nie powiem Wam, czy rozmawiałam po angielsku, czy jak ja z nimi rozmawiałam. Wiem, że od razu było połączenie ze służbami. Po kilku minutach już było pogotowie, policja i straż pożarna, więc, a byliśmy, naprawdę zjechaliśmy w ogóle z trasy, więc nawet bym nie mogła powiedzieć swojego położenia, więc to się faktycznie sprawdziło. Od razu były pineski wysłane, gdzie mają wysłać pomoc, więc to jest na plus. Wszystkie poduszki nam wystrzeliły.
No i zostali powiadomieni nasi najbliżsi.
Tak, ale to jest generalnie chyba chodzi o system iPhone'a albo może też innych telefonów, natomiast ja mam ustawione taki emergency call i faktycznie moja mama będąca w Polsce dostała pineskę i SMS-a, że użytkownik takiego i takiego numeru miał wypadek komunikacyjny. Czujecie, co ona wtedy miała? Zestresowana kobieta, ale dostała, tak? Więc to też fajnie sprawdziło się. Jak wyczuło, nie wiem, może wyczuły wstrząsy ten mój telefon. Nie wnikałam w to. Wiem, że te wszystkie systemy zadziałały, my wyszliśmy cali zdrowi. Auto niestety poszło do kasacji, musieliśmy sobie kupić drugiego Lexusa i na pewno jeszcze długo, długo zostaniemy przy tej marce. A dlaczego to auto, a nie tamto? Dlaczego ja tym jeżdżę, a nie tamtym? Łatwa odpowiedź. Ten jest wysoki. A co zazwyczaj kobieta robi? Najeżdża na
Krawężnik.
Krawężniki! Niestety, albo jedzie szybko na tych śpiących policjantach, więc zdecydowanie lepszy jest dla mnie ten.
Przyszedł czas na podsumowanie, więc będziemy starali się powiedzieć Wam o naszej subiektywnej opinii na temat tych trzech modeli. To może zaczniemy od NX-a, którym Ty jeździsz.
Dobra, tak.
Jakie masz plusy, jakie masz minusy?
Największy plus? Spalanie. Rzadko kiedy go w ogóle tankuję, a cały czas go użytkuję i ciągle jeżdżę nim po mieście. Więc jeśli chodzi o plus, wygrywa przede wszystkim i to z wielką przewagą, wygrywa NX.
No i chyba myślę, że w NX-ie można by było powiedzieć to, jeżeli chodzi o plus, że jest też dosyć pojemny, bo jest to jedyne z tych trzech modeli Lexusa, które mieliśmy, które mamy, no, gdzie możemy tak naprawdę zapakować jak najwięcej rzeczy.
Tak. Mhm.
Więc na pewno spalanie i na pewno pojemność. Także tutaj duże plusy.
Tak jest. No i jest wysoki.
Tak, jest wysoki, czyli tak jak dla Kalinki idealny, bo te krawężniki stanowią zawsze dla niej mega wyzwanie.
Ale od razu jest minus. W związku z tym, że jest wielki, to gorzej zaparkować.
Jeżeli chodzi o gabaryt.
Gorzej? Tak.
Jeżeli chodzi o gabaryt, jest może trudniejsze parkowanie, aczkolwiek masz kamery, które Ci pomagają i czujniki parkowania. Więc więcej plusów niż minusów, bo chyba minusów jakichś nie mamy drastycznych.
Nie ma gadżetów po prostu, ale to w każdych trzech nie ma.
Gadżetów w sensie jakichś tam nowinek takich elektronicznych.
Jest na pewno mniej wygłuszony niż ES. ES wygrywa między tymi trzema, tak, z tymi trzema, dwoma pozostałymi samochodami, jeśli chodzi o wygłuszenie i o komfort jazdy.
Oj tak, tak, tak. Tak, tak.
Nim się płynęło, nie jechało.
Tak, zdecydowanie ES jako limuzyna, no to jest moja miłość. Zaraz oczywiście po Kalince, bo Kalinka jest moją pierwszą miłością i zazdrości go rozbiła.
Dlatego go rozbiłam. <laughs>
Ale całkiem serio mówiąc, wygłuszenie i komfort jazdy po prostu deklasuje wszystkich. Deklasuje wszystkich i rozwala na łopatki. Poezja. No i spalanie też było tam na niskim poziomie.
Tak, było na niskim.
W trasie on schodził poniżej nawet 6,8 litra. W mieście było około 7, więc jak na tak duży samochód, tak długi, jak na limuzynę, to uważam, że to jest bardzo dobry wynik.
No i właśnie, no i minus, limuzyna. Ja osobiście bałam się tamtym autem jeździć, bo po mieście głównie, nie?
Był długi.
Bo był długi, był naprawdę duży problem z zaparkowaniem tego auta, a już nie wspomnę o parkowaniu w garażu, żeby się nim złamać, ale to jest chyba jedyny minus tego auta.
Tak, on z tego co pamiętam miał nawet troszkę więcej, albo około 4 metrów długości, więc zajmował praktycznie całe miejsce parkingowe, jeżeli chodzi o długość tego miejsca. I to można by było uznać za minus, aczkolwiek dla mnie nie jest to minus, bo ja jestem zakochany w tym samochodzie i gdybym miał brać kolejnego Lexusa, wziąłbym też ES-a.
Przejdźmy może teraz do tego najmniejszego modelu, czyli do UX-a.
Tak.
Kalinka nim jeździła przez pół roku. Jakie miałaś wrażenie i jakie masz podsumowanie co do tego modelu?
Na pewno jeśli chodzi o jazdę po mieście, jest bezwzględny, jest super, bo faktycznie ma bardzo fajny skręt i można się fajnie nim łamać. W związku z tym, że jest krótki, zwinny, tak, to faktycznie fajnie się z nim idzie parkować.
Zwinny jest.
Co tam, co jest troszkę wyższy niż standardowe auto, bo to jest, jaki to jest rodzaj, jak to się mówi?
No niby to jest crossover, tak, niby crossover.
Crossover, tak. Więc on jest troszeczkę wyższy niż taka zwykła osobówka, więc to też idzie na plus.
Mhm. Tak. No jest najmniej wyciszony z tych trzech, to jest na pewno na minus.
Tak. Mhm. A to jest minus. Mhm. I ma większe zdecydowanie spalanie, jeśli chodzi o...
Znaczy generalnie spalanie ma małe, tylko relatywnie w porównaniu do poprzednich modeli, czyli do NX-a i do S-a, ma spore, bo mimo że jest od nich mniejszy, jest takim mniejszym braciszkiem, to te spalanie jest na podobnym poziomie, bo tak jak teraz po mieście ja jeżdżę UX-em, to spalanie jest w okolicach 6,5 litra.
To jest takie typowo takie miejskie auto, nie? Takie typowo właśnie tu podjedziesz, tam podjedziesz, tu zaparkujesz.
Typowo miejskie auto, nieduży, tak, nieduży bagażnik, zakupowy.
Tak, bagażnik właśnie typowo pod zakupy. No.
Dla mnie jeszcze minusem, jeżeli chodzi o UX-a, to jest to, że samochód zdecydowanie wolniej, mówiąc tak kolokwialnie, zbiera się, czyli te przyspieszenie jest najsłabsze.
Okej. Mhm.
Może w mieście tego nie czuć, natomiast jeżeli się wyjeżdża już na jakąś taką trasę poza miasto i chce się przycisnąć, chce się wyprzedzić jakiś tam sznur samochodów, nawet niech już nie będzie sznur, ale nawet dwa samochody, które jadą po tym samym pasie, no to już jest no, czasami problematyczne. ES i NX, mimo tego, że mają tą samą skrzynię biegów, to jednak szybciej, zdecydowanie szybciej się zbierały i były pod tym względem bezpieczniejsze, były bardziej zrywne.
Tak, jeszcze mają też opcję tego sportu przełączenia.
Tak.
Wtedy się faktycznie auto robi bardziej takie sztywniejsze. Kierownica też jest bardziej taka sztywna i jest tak.
Skrzynia biegów inaczej współpracuje z silnikiem, szybciej się zbiera.
Mhm. Szybciej się też zbiera.
Natomiast w porównaniu tych trzech modeli, to jakbym ja miał zrobić takie już konkluzję, to tak. Wygrywa dla mnie ES, z uwagi na to, że jest najlepiej wyciszony, najbardziej komfortowy i no jest piękny dla mnie osobiście.
Dla mnie nie. Dla mnie NX.
To jest moja oczywiście ocena. Jest dla mnie piękny, jeżeli chodzi o bryłę i linię tego samochodu. Na drugim miejscu byłby NX, którym jeździ teraz Kalinka, z uwagi na to, że to fajny SUV, pojemny i bardzo ekonomiczny. Wyciszenie też ma bardzo dobre, na pewno lepsze niż w UX-ie.
Mhm.
No i na trzecim miejscu jest UX. Także myślę, że tutaj też jakość idzie w parze trochę z ceną, tak? Bo te samochody też tak.
No, ES jest w tej samej cenie co NX, mój drogi.
Mi się wydaje.
No teraz być może tak. Także to jest moje podsumowanie, czyli na pierwszym miejscu, jeszcze raz mówię, ES, potem NX i UX, Kalinka trochę odwrotnie, czyli na pierwszym miejscu będzie plasowała NX-a, na drugim miejscu ES-a i na trzecim UX-a.
NX. <laughs> NX. Tak.
Natomiast z całego serducha polecamy tą markę. My jesteśmy jej wierni od wielu, wielu lat i teraz jak przyjdzie nam kupić kolejne samochody, to też będziemy na pewno brali Lexusa.
To też lecimy z Lexusem.
Także gdybyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzach.
Oczywiście my odpowiemy Wam jako użytkownicy, tak? Nie jesteśmy mechanikami, nie jesteśmy jakimiś znawcami motoryzacji, natomiast jako zwykli użytkownicy, czy moje jako faceta, czy Kalinki jako kobiety, piszcie, będziemy Wam na pewno mogli coś doradzić.
Tak, z naszej perspektywy, z naszej strony.
Także dzięki, do zobaczenia, subskrybujcie nas i widzimy się w kolejnych vlogach. Hej!